Cześć, z tej strony Drzewicki Łukasz, szkoleniowiec Profi Fitness School. W poprzednim materiale pokazałem Wam, jak w prosty sposób zwiększyć elastyczność klatki piersiowej. W tym materiale chciałbym Wam pokazać, jak zwiększyć ruchomość klatki piersiowej przy pomocy Powerbanda. Znamy już wszyscy ćwiczenie zawijania kręgosłupa piersiowego przy wykorzystaniu wałka piankowego. Jednak z doświadczenia wiem, że nie każdy jest w stanie przyjąć taką pozycję i nie każdy sobie z tym poradzi. W tym celu można użyć takiej prostej modyfikacji i przy pomocy Powerbanda zmodyfikować to ćwiczenie w taki sposób, aby stało się ono łatwiejsze do przyjęcia pozycji przez osoby, które mają niską świadomość swojego ciała. Jak widzicie, wykorzystuję do tego ławeczkę, w tym przypadku jest drabinka i gruby powerband. Warto, aby mieć taką możliwość zaprzeć solidnie nogi. I teraz co? Odpychamy się tak, żebyśmy wyraźnie poczuli pracę powerbanda w piersiowym odcinku kręgosłupa. Mocno fiksujemy nogi w podłogę lub w ławkę. I tutaj w tym ćwiczeniu najważniejsze jest tak naprawdę to, aby zaangażować do pracy mięśnie brzucha, po to, aby nie kompensować za mocno odcinkiem piersiowym. Chcemy jedynie delikatnie zmobilizować górne segmenty kręgosłupa w kierunku do wyprostu, jakby z tej postawy zamkniętej do otwartej. I w tym celu potrzebujemy właśnie ufiksowania naszych bioder i napięcia powłok brzusznych, żeby nie było za dużo tego ruchu w odcinku piersiowym. W związku z tym przyjmujemy pozycję i teraz ustawiamy sobie w powerbanda na wysokości górnych segmentów, powiedzmy TH6, 7, 8 benda. Przyjmujemy pozycję, napinamy brzuch, kładziemy opuszki palców za uszy, nie ciągniemy za głowę, robimy wdech i zawsze z wydechem zawijamy lekko. Chodzi nam o wyprost w odcinku piersiowym. Wdech i z wydechem poruszamy tylko górnym segmentem odcinka piersiowego. Po wykonaniu kilku takich powtórzeń możemy oczywiście wyluzować gumę, ustawić benda nieco wyżej i jakby mobilizować troszeczkę wyższe segmenty w odcinku piersiowym. Znowu napinamy brzuch, opuszki palców na potylicy, biorę wdech i z wydechem staram się lekko poruszać górnym segmentem kręgosłupa. Ćwiczenie to znowu dedykowane jest osobom, które poświęcają bardzo dużo czasu przy biurku. Prawidłowa ruchomość odcinka piersiowego kręgosłupa ma wielkie znaczenie, jeżeli chodzi o prawidłowe funkcjonowanie naszej przepony i możliwość prawidłowego oddychania. Więc jeżeli Jesteś jedną z tych osób, która pracuje na siedząco i poświęcasz bardzo dużo czasu pozycji zgięciowej, to możesz wykonać sobie właśnie to ćwiczenie w ilości od 10 do 15 powtórzeń w 2 do 3 serii, by troszeczkę poprawić ruchomość górnych segmentów odcinka piersiowego. Wykonaj to ćwiczenie, a na pewno poczujesz dużą ulgę i większą ruchomość, większą swobodę ruchu górnych segmentów kręgosłupa, co oczywiście przełoży się i na Twoje zdrowie, i na lepszy sposób poruszania się, i na lepsze samopoczucie. Dziękuję ślicznie, tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia.